Siemano, witam was w dzisiejszym filmie. Dzisiaj sobie sprawdzimy tanie, świąteczno-zimowe gadżety, które mogą się przydać nie tylko w czasie świąt. Ale żeby nie było tak łatwo, Vectra rzuciła mi wyzwanie. U nich najpopularniejszy pakiet to pakiet M za 20 zł. I już w tym pakiecie możecie mieć 30 GB internetu, 0 zobowiązań, a aktywacja kosztuje tylko złotówkę. Pytanie, czy ja jestem w stanie znaleźć coś ciekawego za dwie dyszki? Bo za dwie dyszki to mam wrażenie, że nawet kebaba dobrego już nie można kupić. No dobra, weźmy sobie to wyzwanie na klatę i co możemy znaleźć ciekawego w cenie 20 zł. Dobra, mój cel to jest taki klimat okołoświąteczny i zimowy, ale dodatkowo, żeby to nie było jakieś takie totalnie beznadziejne, tylko jednak wartościowy przedmiot, który da nam radość, który będzie funkcjonalny, no i który nam się przyda, a nie będzie to tylko figurka, która będzie zbierała kurz, bo ja nie lubię figurek, które zbierają kurz. Przeglądniemy sobie najciekawsze oferty z Temu i może tutaj coś uda się znaleźć. Przedmiot numer 1. Narzędzie wielofunkcyjne w kształcie gwiazdki. To taki zimowo-świąteczny klimat. Dodaj do koszyka. Srebrzysty. Co jeszcze? O, to jest słodkie. Przenośny odkurzacz do czyszczenia biurka. Ja biurko mam akurat zabałaganione. O 7 zł przekroczę budżet. Myślicie, że to będzie jakaś taka wielka drama? 7 zł zawsze można pożyczyć od kumpla. Bierzemy. Chcę, żeby też to było coś ciekawego faktycznie dla was. Skoro zima, no to czas na śnieg. Za oknem śniegu nie ma, ale sobie możemy taki śnieg wytworzyć w domu, na ścianie. Projektor śnieżynek, idealny na Halloween, Boże Narodzenie, zasilany USB, 25 zł. Dobra, bierzemy. Z takich gadżetów jeszcze, które uważam za przydatne i które ja sobie lubię zmieniać, no to są case'y na telefon. Możemy mieć różne case'y w zależności od pory roku, w zależności od humoru i ceny są tanie. Poszukam takich ciekawych, świątecznych, zimowych case'ów. Case. Tego jest całkiem sporo, ceny to i 16 ziko, i 7 zł, więc coś tutaj powybieram i zaprezentuję wam jakieś ciekawe, świąteczne. Co jeszcze możemy znaleźć? Wszystko to, co ciekawe, kosztuje więcej niż dwie dyszki. O! Mamy 23. Elektryczny podgrzewacz do kubka na USB. Bierzemy. I jeszcze ostatni przedmiot. Zaszaleję sobie, ale to będzie przedmiot niespodzianka. No i teraz nie pozostaje mi nic innego, jak czekać na kuriera, ale już słyszę jego kroki. Już słyszę, że nadchodzi. 3, 2, 1. Mamy. No i mamy tą paczuszkę. No widzicie, jak szybko? Świat jest teraz prosty.
A na pewno jest prostszy niż 1000 lat temu, bo 1000 lat temu to podejrzewam, że kurierzy musieli konno te paczki z temu dowozić, no i to mogło zajmować trochę więcej czasu. Usiądźmy do stołu i sobie pogadajmy. No to zacznijmy sprawdzanie naszych zdobyczy. Ale zanim to zrobimy, no to jeszcze wam opowiem, że jeśli nie wiecie, na co wydać na przykład dwie dyszki i nie chcecie się głowić tak jak ja, no to możecie sobie wziąć taki abonament komórkowy w Vectrze. Pakiet M jest to najczęściej wybierany pakiet wśród klientów, a w nim już macie 30 GB internetu. No i to, co jest istotne, przynajmniej dla mnie, umowę podpisujecie bez zobowiązań, no a taka wolność jest wiele więcej warta niż te dwie dyszki. Przeważne info. Przechodząc do Vectry nie tracisz swojego numeru, bo do numerów raczej się przywiązujemy, nie? No i wtedy też możecie zamawiać sobie różne rzeczy z różnych miejsc, no bo macie internet w różnych miejscach. Przechodźmy do naszych produkciaków. Siup. Dobra, zaczniemy sobie może, moi mili, hop, od tego. Podgrzewacz na kubek. Jest to rzecz, która wydawała mi się totalnie głupią i dziwną rzeczą. W ogóle patrzcie, jaki kolor dostałem. Różowy, a tak naprawdę to zielony. I ja wam go zaraz zaprezentuję tam przy biurku. Dobra, dobra, nie będę ściemniał. Ja sobie z tego już korzystałem wcześniej. Mamy tutaj 3 poziomy mocy grzania naszego kubka, ale nie pamiętam ile. Największa to jest chyba 75 stopni. Zresztą zaraz sprawdzimy. I muszę wam przyznać szczerze, że jest to naprawdę genialne urządzenie w takie mroźne, zimowe dni. I w takie mroźne posiadówki nasza kawka czy herbatka zawsze będzie cieplutka. Tylko musicie zapamiętać jedną rzecz. I to bardzo istotną rzecz. Warto, aby do tego mieć kubek z płaskim dnem. Najlepiej taki coś w stylu garnuszka albo takiego termosu, ze względu na to, że większość kubków ma wklęsłe, wypukłe, wklęsłe dno. Przez co on styka się tylko tymi grubszymi ramkami w tą przestrzeń, a to już sprawia, że ten nasz napój nie grzeje się w taki sposób, jaki byśmy mogli oczekiwać, a na pewno nie w taki, jaki ja bym mógł oczekiwać. Dlatego garnuszek z płaskim dnem, bo to jest naprawdę gorące i można się naprawdę poparzyć, jeśli byście sobie tutaj trzymali rękę, więc bardziej kubek. No. Jakbym miał to ocenić, no to myślę, że spokojnie takie 6 na 10. Nie jest to jakiś mega wielki game changer, ale spodziewałem się, że to będzie 3 na 10, że to będzie do niczego, a jak się okazało, jest to całkiem przyzwoita rzecz, ale nadal droższe niż pakiet z Vectry. No to czas na rzecz numer 2. Rzecz numer 2 to śnieg. Śnieg w świetle. Świetlny śnieg. Świetlny śnieg, tak to można nazwać.
Spójrzcie. Projektor, który sam sobie wygląda bardzo badziewnie, plastikowo i nic w sobie nie ma. Jako wystrój wnętrza też raczej nic specjalnego, ale jeśli odpowiedni klimat sobie stworzymy, podłączymy go za pomocą USB do jakiejkolwiek ładowarki lub do komputera albo do powerbanku, no to nagle stanie się magia. Magia śnieżnych śnieżynek. Jest to taki gadżet, który pozwoli Wam stworzyć taki zimowy vibe w swoim pokoju, aczkolwiek nie liczcie na jakieś mega spektakularne efekty. Jest to przeciętne urządzenie, a jak go oceniam? Myślę, że takie 5,5 na 10. No ale jeśli wy macie większe potrzeby i takie basicowe projektory śniegu was nie interesują, no to możecie sobie sprawdzić na przykład projektor takiego kosmonauty. Ja jeszcze go nie widziałem, ale mam bardzo wielką ochotę, żeby go zdobyć i przetestować. I tak samo w Vectrze, jeśli macie większe potrzeby, możecie sobie kupić na przykład pakiet XL, który daje wam do dyspozycji aż 200 GB internetu i wtedy możecie sobie oglądać filmy i różne, i wysyłać filmiki, i na przykład sobie porozmawiać z ludźmi na FaceTime'ie albo na czymkolwiek tam chcecie. I wydaje mi się, że z takim ogromnym pakietem to z internetu możecie korzystać 24 na dobę. Oglądać TikToki. Czego nie polecam, ale posiadanie takiego backupu internetu to już jest sprawa przyjemna. Skoro była mowa o śnieżynkach, no to pokażę wam coś, co mieści się w moim budżecie. I to mieści się w budżecie na tyle, że pozostałe pieniądze mogłem sobie przeznaczyć na te niby produkty i że wszystko się zgadza. Śnieżynkowy multitool. <laughs> To jest rzecz... O, już zepsute? Nie, dobra, to trzeba kółeczko dorzucić. A ja cię kręcę. To najtańsze, no to zawsze musi zrobić problemy. Coś, co może być przydatne dla waszego mężczyzny albo dla kogoś, kto lubi majsterkować. Nie musi być to koniecznie mężczyzna. Nie wiem, czemu tak stereotypowo patrzę na świat. Teoretycznie rzecz wydaje się być całkiem solidna. Wygląda trochę jak taka gwiazdka, ale ninja, co sobie rzucali gwiazdkami. Mamy tutaj do dyspozycji raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 różnych końcówek na każdym ramieniu naszej gwiazdki oraz jedną na środku do odkręcania pewnie takich śrub. Mamy tutaj najbardziej popularnego krzyżaka i zaraz sobie sprawdzimy, czy dałbym radę coś tym odkręcić. To ja tu bym mógł odkręcić. O, tu mamy taką lampkę. Swoją drogą też bardzo ciekawe urządzenie z Biedronki. I mamy naszego krzyżaka i dupa. Dobra, powiem wam tak. To jest skonstruowane w taki sposób, że jest tylko naprawdę do specyficznych śrub, czyli takich mocno wystających. A, koncept fajny był. No dobra, okej, odkręciłbym to. Jak przyłożyłem trochę więcej siły, to da się to zrobić. Ale nie wiem, czy to polecam. Jest to tanie, więc to jest jedyny plus tego, że nie czułbym się oszukany. Ale czy to jest jakoś mega super przydatne? Myślę, że 3,5 na 10. Teraz czas na przedmioty, które bardzo lubię. Patrzcie, patrzcie.
I jeden już sobie pozwoliłem ubrać. Świąteczne case'y. Jest to rzecz stosunkowo tania, a która daje nam dużo radości, a przynajmniej mi daje dużo radości i odświeża wygląd waszego telefonu, czyli jeśli macie na przykład stary telefon, tak jak ja, iPhone 11, który już ma pewnie z 6 lat, no to jak sobie zmienicie raz na miesiąc etui, wtedy wydaje wam się, że macie nowszy telefon niż macie. Pierwsze etui, jakie wybrałem, to taki Mikołaj. Ze względu na to, że ten design kojarzy mi się z takimi retro świętami, z takim trochę PRL-em, jakieś takie sentymenty mi się włączyły, kiedy go zobaczyłem i dlatego go zamówiłem. Drugi zaś to również chyba sentymentalna podróż w stylu retro, aczkolwiek to mi się trochę kojarzy z takimi kreskówkami. Była kiedyś taka kreskówka Mała Madeleine i oni sobie tam przy wspólnym stole podczas jedzenia składały sobie szczere życzenia, czy jakoś tak. Ta kreska mi się jakoś tak skojarzyła, a poza tym jest to taki nowojorski vibe. Bardzo mi się to spodobało. Kolejny case to minimalistyczna choinka. To mi się kojarzy bardziej w takim kobiecym wydaniu. Jeśli kobieta ma taki jasny, piękny strój, to taki telefon z małym zimowym akcentem, myślę, że bardzo dobrze wpłynie na jej stylizację. No i mój top ulubieniec, Mr. Grinch, czyli ten zły potwór, który nie jest taki zły, bo w głębi duszy ma dobre serduszko, tylko że po prostu był skrzywdzony. Ale bardzo lubię tą kreskówkę, Grinch jest top i z tego sobie aktualnie korzystam. Także takie etui możemy zdobyć w stosunkowo niskich cenach i możemy tutaj być naprawdę zadowoleni. Tak samo zresztą uważam, że moglibyście być zadowoleni z pakietów w Vectrze za dwie dyszki. Czas na w ogóle top. To nasz odkurzacz. Coś, na co liczyłem najbardziej, w sensie najbardziej mnie to ciekawiło. Po pierwsze, ma takie przyjemne dwa małe oczka. Wygląda trochę jak Kerfuś z Carrefoura. Pewnie to nie jest naładowane, ale szczerze mówiąc, wydaje mi się... O, naładowane! <laughs> No patrzcie, no to jest... Szkoda, że jeszcze nie jeździ tak samo jak po biurkach, no nie, że tak jak mamy roboty sprzątające, to żebyśmy takiego nie puszczali, żeby on sobie zrobił mapę naszego biurka i będzie mógł sobie tak pomiędzy myszką jeździć. No ale nie, za dużo bym oczekiwał. Wsysa, patrzcie. O, pyk. Wsyśnięte. Ale zaraz go przetestujemy na moim biurku. W sumie to już to przetestujemy na moim biurku. Dobra, czas sprawdzić, jak ten odkurzacz będzie działał w praktyce. Specjalnie mam tutaj tak nakurzone i nie sprzątałem. No nie wiem. Nie no, faktycznie wsysa, patrzcie.
No dobra, jakbym miał ocenić ten odkurzacz biurkowy, to koncept świetny, bo taki mały gadżet do sprzątania i odkurzania takiej biurkowej przestrzeni wydaje się być super, tylko że niestety problem jest w tym, że on ma zbyt małą moc ssącą, żeby odpowiednio zadbać o na przykład taką podkładkę, która jest już delikatnie z materiałem. 5 na 10. Zróbmy update. 5,72 na 10, bo taki stół na przykład jak ten, to dużo lepiej wysprząta, a jeśli macie takie coś dywanowego jak ja na biurku, no to wtedy sobie nie radzi. Więc nie jest tak źle, jakby mogło być, ale też nie jest tak dobrze, jakby mogło być. No i jeszcze czas na gadżet już taki poza challenge'owym, ale po prostu jak go zobaczyłem, to nie mogłem przejść obok niego obojętnie, ale jego cena jest zdecydowanie wyższa. Ale proszę was, smart kurtyna, na której możemy sobie tworzyć różnego rodzaju wzorki, nie tylko świąteczne, bo możemy choinkę stworzyć, możemy serduszko albo księżyc. Zobaczmy, jak to wygląda, bo wydaje się być to naprawdę czymś ciekawym. W opakowaniu mamy smart kurtynę. Zasilana jest poprzez port USB, czyli do ładowarki lub jakiegoś mocniejszego powerbanka. Tutaj musimy sobie połączyć się z apką i mamy również pilot. Spróbujmy sobie to rozwiesić o tam i zobaczmy, jak to działa, ale ja już posiadam lampki choinkowe tej firmy, a film znajduje się na kanale, możecie sobie do niego zerknąć, rok temu go robiłem. Więc teraz kurtyna, niech zapadnie kurtyna. Tu mamy haczyki. No wszystko wydaje się być w miarę takie logiczne. Nie zapisuję. Nie ukrywam, że jest to problematyczne trochę dla mnie, bo nie mam jak do tego przyczepić, a nie chcę sobie dziurawić tej mojej tutaj tła, ale przecież zaraz za tym tłem mam okno, a za oknem mamy firankę. A jak już mamy firankę, no to mamy żabki. Pam, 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 tadam. Teraz nie chciałbym się przewrócić, nie róbcie tego w domu. Kręcące się krzesło nie jest dobrym krzesłem do tworzenia takich rzeczy. Jakie to jest pogięte, że to przecież. To sobie zawiesimy tu, to sobie zawiesimy tu. No i dobra, kurtyna świeci. Zobaczmy teraz pilot. Nie świeci, świeci. Gwiazdka, poproszę gwiazdkę. Wow! Zgaszę to światło, zgaszę swoją lampę, będzie ciekawiej. Jest moc! Ja cię kręcę, jaki czas! Możemy zmieniać moc świecenia. No i co, i tyle? Stałe kolory. Ale to jest psychodela, patrzcie. Szczerze mówiąc, w kamerze to wygląda nieco lepiej. <laughs> No mała rzecz, a cieszy. Połączmy się jeszcze z aplikacją. Spójrzcie na to. Mamy różne efekty. Możemy sobie zmieniać położenie. No to tak jakby robiłem to pilotem, natężenie. Możemy sobie stworzyć własną kompozycję. Musi się to wszystko poaktualizować jeszcze. Dobra, udało mi się zaktualizować naszą aplikację. Powiem wam tak, efekt jest naprawdę dobry. Zresztą spójrzcie, no mamy choinkę, na którą pada śnieg. Ale to nie tylko na święta, bo możemy na przykład sobie na Halloween taką czachę zrobić, albo takiego duszka. No i to byłoby na tyle. Nie było to łatwe wyzwanie, bo ceny abonamentów są naprawdę niskie i za dwie dyszki znaleźć coś poczciwego, zresztą sami widzicie, nie jest łatwo. A być może kiedyś Vectra rzuci mi wyzwanie na test gadżetów w cenie pakietu XL. To byłaby zabawa też ciekawa, nie? No ale jeśli macie mniejsze potrzeby i na przykład szukacie komuś taniego prezentu, który niekoniecznie musi być tą gwiazdką dziwną, no to zerknijcie na ofertę Vectry. Link w opisie. A tymczasem trzymajcie się w zdrowiu i pokoju i do zobaczenia w kolejnym filmie. <laughs>